Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na tym wyjątkowym odcinku, a jest to odcinek z okazji tysiąca pięciuset subskrypcji na moim kanale, które udało mi się zdobyć. Oczywiście dzięki komu? Dzięki Wam i bardzo Wam za to serdecznie dziękuję, że zrobiliście to. Chwilę to trwało, ale się udało, także dzięki śliczne. I na ten odcinek przygotowałem aż sześć pewniaków po dziesięć złotych i cztery zdrapki nadrapane po dziesięć złotych, także tu widzicie stówkę, ale wiadomo, że w poszukiwaniu pewniaków trochę więcej wydałem. Nie wiem ile, bo ja tego nie liczę. Jeden pewniak też jest od mojego kolegi Zbyszka. Zbyszek, pozdrawiam Cię i serdecznie dziękuję. Ja się biorę za drapanie. Zacznę oczywiście, jak to u mnie, od pewniaków, a osoby, które są po raz pierwszy na moim kanale, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No i co? Zaczynamy! Zacznę od zdrapki Ekstralinie, no bo są aż trzy te zdrapki. Pierwsza zdrapka jest z numerem jedenastym. I co ja tutaj mam? Tutaj symbol właśnie, który otwiera mi dwie wygrywające linie, to są rolki, to jest właśnie ta zdrapka od mojego kolegi. Dodrapuję roleczki, jedna rolka i tu była właśnie druga rolka, która tworzyła te wygrywające linie i jeszcze pozostałe trzy symbole, na razie po jednym, a tamte zdrapię już dwa. Pierwszy symbol, który to jest do zdrapania, to jest słoń, słońce, no kilka słońc jest. I jeszcze mam tutaj. Ok, i jeszcze są dwa symbole. Są to klapki oraz moneta. Czy są klapki, czy jest moneta? No, moneta jest tutaj. Tutaj są klapki i jest też moneta. I tutaj jest moneta, ale ja więcej przynajmniej tych symboli innych tutaj, żeby zdrapać, nie widzę. I sprawdzam od razu, jaka jest wysokość wygranych w tych właśnie dwóch liniach utworzonych. Pierwsza wygrana to jest dziesięć złotych i druga wygrana to jest również dziesięć złotych, czyli kontrolne powinny być trzy razy D. I takie też są. Zdrapka, wiadomo, do wygranych. Kolejną zdrapką niech będzie tylko, o niech będzie, znaczy się może pieniędzy, bo tutaj jest tylko do wydrapania kwota, bo skrzynka była w przedostatnim symbolu do zdrapania, a jeszcze pięćdziesiąt jeden, znaczy zdrapałem to, żeby zobaczyć, czy coś będzie więcej. Zdrapka z numerem dziewiętnastym. No i sprawdzam, co kryje się pod skrzynią. Skrzynia nic nie mnoży, daje tylko przypisaną wygraną, a wygrana jest dwadzieścia złotych. No to bardzo fajnie, się cieszę. Nie drapię kontrolnych, no bo wiadomo, skrzynia daje przypisaną wygraną.
Kolejną zdrapką czarny diament. No, czarny diament tutaj zapowiada się ciekawie, aczkolwiek już jest druga połowa tej zdrapki. Mam diament, a diament właśnie mnoży wygraną razy dwa, a że zdrapka jest za dziesięć złotych, także na pewno już jest dwie dyszki. I jeszcze mam sporo symboli do zdrapania, a moje wygrywające, znaczy wygrywające liczby, no, które muszę znaleźć, to trzydzieści trzy, szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia siedem i trzydzieści pięć. Zdrapka jest numerem szóstym. No i co? I lecę dalej. Kolejna to jest trzydzieści jeden, nie ma. Następnie jedynka, szósteczka, dwadzieścia sześć nie ma. O, trochę przesadziłem, dwadzieścia dwa nie ma. dwadzieścia jeden również, trzydzieści cztery oboczek, następnie dwadzieścia pięć i ostatnia to dwadzieścia cztery, której nie ma, więc sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej pod diamentem. Przypominam, że diament mnoży wygraną razy dwa, a ja tutaj mam dziesięć złotych, czyli jest dwadzieścia. Dobra. Kolejną zdrapką niech będą ekstra linie. To już jest który dzisiaj? Już jest czwarty pewniak. Zdrapka z numerem dwudziestym. Pierwszą, mam nadzieję, że, że, że nie ostatnią linię tworzy mi symbol gwiazdy. Właśnie dodrapuję. Zobaczę, jak się będzie Wam podobał odcinek, no to będę częściej robił takie odcinki. No wiadomo, nie codziennie. Teraz będą trochę rzadziej odcinki, bo mam trochę roboty w domu po pracy, niestety. Tak to jest. Malowania te rzeczy. Dobra, dwa symbole. Arbuz i balony. Mam arbuza, mam. Dobra, tutaj są balony. Arbuz i balony. Tutaj balony. Balony. I tutaj balony. Więcej nie ma moich symboli, których potrzebuję, żeby wydrapać kolejną linię. Mam popcorn i leżak. Dobra, szukam popcornu, szukam leżaka. No popcorn jest, ale leżaka nie ma, więcej popcornów też nie ma, ale tutaj był arbuz. I tutaj był jeszcze arbuz. No, dwa aż przegapiłem, ale znalazłem jeszcze w trakcie drapania, więc jest dobrze. Teraz po jednym. Słonik. Czy jest dziś słonik? No ja słonia nie widzę. I ostatni symbol to jest symbol korony. Czy jest korona? Jest korona tutaj, ale to nic nie otwiera. No i nie ma więcej linii, jest jedna linia. Hmm, tutaj. No i patrzę, co tutaj jest. A jest dziesięć złotych, kontrolne trzy razy C.
Pozostały jeszcze dwa pewniaki. Muszę je tutaj wyłuskać w gąszczu wszystkich zdrapek. No to jest ta właśnie zdrapka, którą powiedziałem, ta druga, która jest do zdrapania tylko. Wysokość wygranej. Zdrapka jest numerem piątym. Mam symbol casha. Cash daje przypisaną kwotę. No to zdrapuję tylko. Poleciałem dalej, ale ta zdrapka już chwilę u mnie leżała. Taka zapasowy pewniak, ale wszystkie, mówię, dzisiaj daję. Wbiliście tysiąc pięćset subskrypcji, więc dlaczego nie? Wartacie, drodzy widzowie. Dziękuję jeszcze raz. A wygrana to jest dziesięć złotych. No, tak myślałem, że jak druga, to tak wiadomo. Pewności nigdy nie ma, co będzie, no ale tak przeważnie u mnie przynajmniej jest. I ostatni już dzisiaj pewniak, szósty pewniak, zdrapka Excelnie, zdrapka z numerem trzecim. Te zdrapki nie są z, z jednej kolektury, to są chyba z trzech kolektur, no, albo nie wiem, ale na pewno z dwóch albo trzech. Chyba raczej z trzech. Dobra. Hmm, żeby nie było, że to paczka była czy coś i ten. Symbol klucza tworzy mi właśnie tą wygrywającą moją linię i ja ją teraz dodrapuję. Ale pozostało jeszcze sporo symboli, bo aż sześć. I zobaczymy, czy coś się uda jeszcze dołożyć. A ja mam cytrynę oraz gwiazdę. Tu jest cytryna i jest gwiazda i jest druga wygrywająca linia. Cytryna i gwiazda. Patrzę jeszcze, tutaj jest gwiazda. Tutaj jest gwiazda. Więcej nie widzę cytryn i gwiazd. Dobra, kolejne dwa symbole. To jest ptaszek oraz lody. Tutaj nie ma, ale lody są tutaj. Ptaszek i lody. Tu są dwa lody. Tutaj jest ptaszek. I więcej nie widzę lodów i ptaszka. Ostatnie dwa symbole to rower i okulary. Poszukuję rowerka i okularów. Jest rowerek, czyli jest trzecia wygrywająca linia. I tutaj jeszcze jeden rowerek, ale tutaj on już nic nie daje. Jeszcze pozwólcie, że sprawdzę tylko. Popcornu nie było, diamentu, tęczy też nie widzę, chociażby to nic nie dało, ale nie, tu by dało. Dobra, nie przedłużam, sprawdzam, jakie są wysokości wygranych w zdrapce Ekstralinie z numerem trzecim. No i co, pierwsza wygrana to jest ile? Patrzę, czy jest dobra ostrość, chyba jest, ok. I tu jest dziesięć złotych, kolejna to jest dziesięć złotych i ostatnia wygrywająca to jest również dziesięć złotych, czyli trzydzieści złotych. No to już fajnie. Kontrolne się zgadzają, bo są trzy razy E.
Dobra. No to co, pewniaki mamy już za sobą. Teraz przechodzę do tych zdrapek niedrapanych. Jest ich cztery. Zacznę od I Love You Big Cash. To też jest z innej paczki niż tamten pewniak. No zobaczymy, co się uda wygrać. Czy się uda w ogóle w tej drugiej części. Zdrapka z numerem czwartym poszukuję z napisu cash, który daje przypisaną kwotę monety, mnożę wygraną razy dwa lub swoje wygry-, moje wygrywające liczby. Wygrane się sumują. A pierwszą moją liczbą to jest pięćdziesiąt trzy, następnie pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć. No to lecę. A zaczynam od trzydzieści jeden, czyli od oboka tak zwanego. Następnie pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści trzy brak, pięćdziesiąt pięć oboczek, trzynastki nie ma, zmiana końcówki, bo już się wysłużyła. Dzisiaj czterdzieści siedem nie ma, czternaście brak, osiemnastka, no ja mam oboczek, dziewiętnastkę mam, następnie jest dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dwa nie ma, trzydzieści pięć również nie ma, siedemnastka też niepotrzebna, szesnastka za nisko, następnie jedenaście, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery też nie ma, dwadzieścia siedem również, dwanaście nie ma, trzydzieści cztery nie ma i ostatnia szansa to jest dwadzieścia trzy, którego nie ma. Zdrapka do przegranych. Mam nadzieję, że to jest pierwsza z tych nienadrapanych i ostatnia, która przegrała. Teraz wezmę rubiny, szafiry. Zdrapka z numerem czternastym. Poszukuję swoich wygrywających liczb albo sztabek złota, który daje przypisaną kwotę, albo skrzyni, która mnoży wygraną razy dwa. Wygrane się sumują. No i zaczynam drapanie. A co ja tutaj mam? Co mnie teraz lotto da? Czy coś da, czy coś nie da? Bo wstyd będzie. Dobra, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt siedem. Czytam dla osób, które słuchają, a niekoniecznie w tym momencie mogą oglądać. Dobra, no i co? Zaczynam i zaczynam od siedemnastki, której nie ma. Następnie czterdzieści osiem brak, trzydzieści osiem brak, dwadzieścia trzy, no powiem jak będzie, nie będę już, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, obok, dwadzieścia cztery, nie ma, czterdzieści jeden też, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć i ostatnie pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i ostatnia szansa to jest trzydzieści cztery oboczek. No niestety zdrapka przegrana. Tego się obawiałem, że właśnie ta druga część no, nie wychodzi. Gdybym tak miał szukać pewniaków, tak jak mi w tych drugich częściach idzie, to ja bym już chyba, nie wiem, zbankrutował, bo musiał na dwa etaty pracować. Dobra, kolejną zdrapką, zdrapka z numerem trzynastym, zdrapka Paradiso. Biorę się za drapanie, bo tutaj troszkę jest więcej drapania, ale postaram się zrobić to szybko. Lody oraz serduszko. Lody oraz serduszko, czyli na dole muszą być serduszka. Jest jedno serduszko, drugie to dla Was, widzowie drodzy. Lody są gdzieś więcej, ja nie widzę. Kolejne dwa symbole to chmurka oraz mewa. Tutaj mamy chmurkę, tutaj nie ma chmurka oraz mewa. Teraz gdzieś musiałem tę mewę przegapić. Tak, tu jest mewa. Tu były chmurki, jeszcze nie widzę. Tu mew nie było. Dobra, kolejne. Kolejne to jest rybka i flaming. Rybka i flaming. Dobra, tutaj jest flaming i flaming i rybka. Dobra, kolejne symbole to są płetwy oraz wiadro. O, płetwy z jednej strony, płetwy z drugiej strony. Tutaj mam wiadro, a na dole jest coś, jest wiadro, ale płetw nie ma. Dobra, kolejne symbole to tęcza i krab. Tęcza i krab. Tutaj mam kraba.
Tutaj jest też krab, tutaj jest tęcza. Tęcza, kraba nie ma. Na dole co mamy? Mam tak, krabę, kraba, kraba, kraba i co więcej nie widzę. Kolejne symbole to jest kostium kąpielowy i aparat. Jest aparat, tutaj jest kostium kąpielowy. Kostium kąpielowy jest również tutaj i tutaj jest aparat. Kostium kąpielowy nie ma. A na dole co mamy? Czy jest kostium kąpielowy? I aparata też nie ma. Kolejne dwa to jest pomarańcza i palma. Pomarańczka i palma. No to tak, palma jest tutaj, pomarańczkę widziałem tutaj. I coś na dole musi jeszcze być. Pomarańcza i palma. No musi, nie musi, bo nie ma. To nie musi. Dobra, kolejne dwa, nutka i shorty. Dobra, shorty są tutaj. Shorty i nutka. Tutaj jest nutka. Shorty są tutaj i tutaj i jeszcze tutaj i tutaj. Dobra, shorty i nutka. Czy jeszcze gdzieś jest nutka? Spójrzmy. Ta kotwicę, tak robię trochę zamieszanie. Dobra, kolejne symbole to już trzy zostały do końca. To jest kostka lodu i parasol. Kostka lodu jest tutaj. Kostka lodu i parasol, czyli tak. Tu jest kostka lodu, tu jest parasol. A, tu ma jeszcze ten symbol, bo tak pewnie patrzycie, kiedy on to zdrapie. Zaraz zdrapie. <laughs> Zobaczmy także. Dobra, tu była jeszcze kostka lodu. Raz taki numer zrobiłem właśnie, że musiałem dogrywać. Dobra, więcej nie widzę. Zdrapię teraz ten i na końcu tamten. Mam symbol łodzi, no to łódź jest tutaj jedna. No dali sporo łodzi, żeby wiadomo, wydrapać jak najwięcej. Ale to nic zupełnie nie daje. I ostatni właśnie ten symbol to jest symbol słoneczka, który też nic nie daje, więc drapka jest niestety, ale przegrana, nie ma ukośnych ani pionowych poziomych. Dobra. Wiperek, pisz komentarz od razu. Pawle, pozdrawiam Cię. Bo Paweł to rodzynek, no to pan jest dużo, także panie oczywiście pozdrawiam, ale wymieniać znika to by było ciężko. Dobra, no to patrzcie, no trzy zdrapki przegrane i czwarta, ostatnia szansa, ostatnia nadzieja w diamentowej fortunie. Zdrapka z numerem siódmym. Co ja poszukuję? Poszukuję worka, albo, który daje przypisaną kwotę, albo kuferka, który mnoży wygraną raz dwa. Na moje wygrywające liczby to dwadzieścia cztery, Następnie dwadzieścia jeden, siedemnaście, dziewiętnaście i ostatnia to jest dwadzieścia dziewięć. Dobra, drapię. A ja mam tak, dwadzieścia dwa obok, następnie czternaście oboczek, trzydzieści sześć nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, szóstki nie ma. Co tutaj mam? Jedenastki nie ma. Następnie osiemnastka, trzydzieści pięć, no wiem, nie dodrapuję tak, trzydzieści dziewięć, piąteczka, jedyneczka to w ogóle, dwadzieścia trzy oboczek, siódemka nie ma, trzydzieści dwa nie ma, szesnaście brak i ostatnie pięć szans, żeby w ogóle coś trafić w tej drugiej części. Tak mam czwórki, nie mam. Następnie dziewiętnastka. Jest honor uratowany. Tu mi się już zdrapało. No dobra, od razu sprawdzę, jaka jest wysokość. dziesięć złotych pod dziewiętnastką, ale jest, ale są jeszcze trzy szanse. Następnie jest dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i ostatnia to jest piętnastka. No dobra, dobra ta dycha, nie? Chociaż że wpadła, także okej. Dobra, robię podsumowanie, no bo jest co podsumowywać, no bo było sporo pewniaków, no ale to mówię, z tej okazji właśnie tysiąca pięciuset subskrypcji, za które Wam jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję i każdemu z osobna. No i robię podsumowanie pewniaków. Już nie mówię, który był pierwszy, który był drugi, bo nie pamiętam. To było tak, ekstra dwadzieścia. Tutaj było dwadzieścia, to jest czterdzieści złotych. Tutaj było dwadzieścia, bo diament mnoży wygraną razy dwa to jest sześćdziesiąt. Tu jest dyszka, to jest siedemdziesiąt. Dyszka osiemdziesiąt. Tutaj było trzydzieści, czyli sto dziesięć. I diamentowa fortuna dała dyszkę w tej drugiej części, czyli sto dwadzieścia złotych, jeżeli się nie pomyliłem. No i te trzy zdrapki przegrały. No ale to nic nie szkodzi. Także drodzy widzowie, jeszcze raz serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Życzę Wam wspaniałego dnia. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.